Indyk to najważniejsza część obiadu dziękczynnego. Polowanie się rozpoczyna. Ptak jest znacznie bliżej niż sądzi Rosie. I może zaatakować. Zbliża się święto dziękczynienia. Mamy nadzieję, że Tom nie zrujnuje wszystkiego swoimi prankami. Chcesz wiedzieć, jak rodzeństwo przygotowuje się do świąt? Obejrzyj nowy film Troom Troom Food. Rosie postanowiła upiec ciasto. Z takim bratem musi być jednak czujna. W przeciwnym razie będzie nie tylko po jej wypiekach, ale też po jej nastroju. Sądzisz, że to zabawne, Tom? Masz! W tej rodzinie każdy jest pranksterem. Każdy w tej rodzinie lubi słodycze. Aby się do nich dostać, Tom będzie musiał się trochę wysilić. Nie jest łatwo sięgnąć do najwyższej półki. Tom się nie poddaje. Jest już blisko. Co to jest? Czy to mąka? To nie powstrzyma Toma. Auć! Kto tam położył jajka? Ups. Wygląda na to, że Tom ma problem. To człowiek indyk. Dość niecodzienne danie na święto dziękczynienia. Wciąż jest tak wiele do zrobienia. Tom postanowił pomóc. To szczęśliwy dzień Rosie. Ale czy na pewno? Tom chce, aby to danie było naprawdę wyjątkowe. Wlej jedną trzecią galaretki do foremki i wstaw do lodówki. Gdy galaretka stężeje, dodaj papryczki chili. Dolej galaretki i ostudź. Zrób to samo jeszcze raz. Super ostre chili jest gotowe. Tom wykonał świetną robotę. Pora spróbować. Tom jako pierwszy. Wygląda na to, że wszystko w porządku. O nie, to prank! Kiedy on z tym skończy? Rosie nie poda tego na święto dziękczynienia. Słodkich snów, bracie! Kiedy Tom spał, Rosie wymyśliła prank. Te kapcie wymagają niewielkiej poprawki. Pobudka, śpiąca królewno! Dzień dobry, Tom!
Jego poranek nie będzie zbyt dobry. Ale zabawne. Czy to narty? Tom nigdy nie miał takiej pobudki. To pudełko z biżuterią Rosie. Tom postanowił je nieco ulepszyć. Co powiesz na pająka? Auć! Wygląda na to, że Rosie była sprytniejsza. Nowy makijaż Toma naprawdę mu pasuje. Następnym razem będzie bardziej ostrożny. Już prawie święto dziękczynienia, ale Tom nic nie dostanie, zanim wszystko nie będzie gotowe. To też na kolację dziękczynną. Tom będzie musiał pomóc swojej siostrze. Indyk jest tak smakowity, że trudno się powstrzymać. Rozpuść pianki i dodaj dmuchany ryż. Uformuj indyka. Z przodu zrób dziurę. Przymocuj do tułowia skrzydełka i nogi z łapami z papieru. Nasyp Skittlesów. Słodki indyk gotowy. Tom chce spróbować go jak najszybciej. Hej, to nie jest mięso. To nie fair. Rosie przechytrzyła Toma. Żadnego indyka przed świętem dziękczynienia. Rosie sprząta, a Tom nie robi absolutnie nic. Ale ona będzie się śmiać ostatnia. To zdecydowanie nie jest kawa. Tom, lepiej pędź do łazienki. Wygląda na to, że Tom zrobił coś smacznego. Rosie musi spróbować. Przepyszne! Zrób dziurę w świeżej truskawce i włóż nadzienie. Zanurz truskawkę w płynnej czekoladzie i pozostaw do stężenia. Zrób pionowe linie. Wypełnij miskę ziemią z ciemnego biszkoptu. Dodaj owoce i liście mięty. Gotowe! Rosie dała się nabrać. Przysięga, że nie próbowała truskawek. I nie powinna. Są zepsute. Mogą zabarwić twój język na zielono. Dobrze, że była tylko jedna zepsuta truskawka. Może Rosie ma szczęście? Co za katastrofa. Każda dziewczyna ma swoje sekrety. A Tom chce się dowiedzieć jakie.
Hmm, to lista gości na święto Dziękczynienia. Hej, gdzie jest Tom? O nie, wygląda na to, że został przyłapany. Przyszedł tylko po swoje cytryny. Kto nie lubi cytryn? Tom ma dziwne upodobania, ale będzie musiał oddać pamiętnik. Tom zrujnuje przyjęcie swojej siostry. A teraz zniszczył tylko spodnie. Rosie ugotowała niezwykłą zupę. Postanowiła podzielić się z bratem i zrobić mu pranka. Głupek. Ta masa nie gryzie. Obetnij górę dyni i usuń środek. Pokrój ziemniaki, marchewkę i dynię w kostkę. Dodaj trochę mleka i ugotuj. Zmiksuj warzywa. Wlej zupę do dyni. Udekoruj pestkami dyni. Napełnij drugą dynię pomarańczową masą i też ją udekoruj. Gotowe! Ten glut jest niezły. Ale wygląda na to, że Rosie obejdzie się smakiem. To wcale nie jest zabawne. Dziewczyny mogą spędzić całą wieczność na przygotowaniach. Rosie, wyjdź! Ile jeszcze Tom będzie musiał czekać? Czy Rosie pospieszy się, jeśli Tom doda trochę pieprzu do jej kosmetyków? Czas przypudrować jej nos. Jaki dziwny zapach. O nie! Pachnie prankiem Toma. On jest najgorszy. Mmm, jakie pyszne ciasto. Tom musi być pierwszy. Ups, nadchodzi Rosie. Nie powinien był się tak spieszyć. Wytnij z lukru kółka różnej wielkości. Kolory też muszą być różne. Połącz wszystko razem. Przetnij dolną część i do ogona przyczep indyka. Dodaj łapy oraz dziób. Wytnij kawałek ciasta ze styropianu i posmaruj kremem. Wygładź krawędzie. Dodaj słodką dekorację. Gotowe! Co za niezwykły smak! A ten ekler jest zupełnie normalny. Bon appetit, Tom! Rosie, czas na przerwę. Tom ma dla niej prezent. Wow, to mapa skarbów! Rosie wybiera się na poszukiwanie skarbów. W domu jest ukryty skarb. Gdzie on jest? Może tutaj? Rosie szukała wszędzie. Hmm, to prawdziwe wyzwanie.
Wreszcie! Oto jest! O nie, to wszystko prank Toma! Pomocy! Rosie stała się jednorożcem. Odcinanie rogu to nie najlepszy pomysł. Lepiej go po prostu odgryźć.
A.
Owiń marchewkę lukrecją. Włóż do piekarnika i jadalne rogi gotowe. Dziś Rosie nawet ma ochotę podzielić się z bratem. Tom też może mieć jadalny róg. Goście już są. To święto dziękczynienia będzie niesamowite. Tom ma złe wspomnienia dotyczące tego indyka. Nie dołączy do reszty gości. Więcej indyka dla Rosie.